Jak pan się w ogóle czuje tutaj na wyspach Wielkiej Brytanii? Czy
Bardzo dobrze się czuję. Ugościli mnie fajnie, dali mi herbatę i, i ten. No i mówią, z mleczkiem.
z mleczkiem?
I mówią, możesz iść do pracy.
Angielską typowo. Wiesz, że ja kiedyś jak dostałem tą herbatę, to myślałem, że mi zrobili kawę, zaniosłem i powiedziałem, że ja zamawiałem herbatę, kawę, a nie herbatę. Z ten. I mówi, że to tak z mlekiem, no.
Nie, ja ich, ja ich tych wynalazków nie piję. Oni się dziwią, jak piję na przykład herbatę z cytryną i z miodem.
No bo to jest, wiesz, taki pol Polish tea.
Ale lubię. No i tak ogólnie jest fajnie. Pogoda jest fajna, zimą na przykład świeci słońce, nie ma jakichś przymrozków. Lubię to. Lubię tak, właśnie się w ten sposób się relaksuję. Nie pracuję w ogóle prawie. Trochę, trochę skręcam rogale, tak staram się pracować, pokazać, że pracuję.
W ogóle nie pracujesz.
A ogólnie to tak, no.
Jak ktoś patrzy po prostu. O, będziemy na żywo kopać.
O, panie. Słyszysz to?
Na żywo, na żywo będzie kopane.
Patrz, delikatnie, żeby nie uszkodzić ziemi. Co my tu mamy? Co to tak się patrzy?
No proszę, no.
Monetka, widzisz? Masz na żywo, proszę cię bardzo.
No. Pokaż, to jakiś tokenik. Nie, to guzik.
Ale zawód.
Eee, miałeś tutaj zabłysnąć fajnie i ci nie wyszło, ale to się utnie. Teraz powiedz po prostu, że masz... Yy, powiedz teraz tak fajnie, utnę to. Powiedz, kolejny sygnał, tam mam Wiktorię. Tak, coś jakoś fajnie, no.
Kolejny sygnał.
Czekaj, połóż to jeszcze raz.
Chujnia z mułem.
<laughs> No, raz, dwa, trzy.
Kolejny sygnał i no i rozczarowanie. Miała być Wiktoria, miała być baba na wózku, a zwykły kalesoniak. Ro...
Miałeś powiedzieć, że jest ładna moneta, bo dlatego nie będę pokazywał. To będzie z daleka, nie będzie widać. Rzuć jeszcze raz i, i powiedz teraz, że znalazłeś bardzo ważną monetę. No.
Teraz znalazłem bardzo ważną monetę.
Czekaj, ja ci muszę powiedzieć. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Teraz znalazłem bardzo ważną monetę. Jeszcze takiej nie wykopałem w mojej historii poszukiwacza. W ogóle takiej nie wykopałem jeszcze. Jest to niespotykana na skalę światową moneta, yy, chroniona przez UNESCO, UNESCO i, i brytyjski kurwa rząd. Nie wiem, co mam ci powiedzieć, kurwa.
O Jezu.